Czy Warszawa jest? Ten podcast nie będzie o kwestionowaniu jej istnienia. Nazywam się Błażej Brzostek, jestem historykiem, zajmuję się historią miast. Zapraszam co tydzień w środę na podcast, który przygotowuję razem z Muzeum Warszawy. Opowiem Państwu o Warszawie dzisiejszej i dawnej. Będę próbował mówić o jej różnych cechach, czy jest młoda, czy stara, ładna, czy brzydka, zielona, czy szara. I będę szukał odpowiedzi na te pytania w teraźniejszości i w historii. Serdecznie zapraszam. Czy Warszawa jest wygodna? Jak dla kogo? I zawsze tak było. Zresztą nie zawsze było wiadomo, co to znaczy wygodny. Pewna turystka, Polka mieszkająca na zachodzie od czasów II wojny światowej, przyjechała do Warszawy w latach 60., pochodziła po mieście i oceniła, że Warszawa jest bardzo ładna do zwiedzania, ale bardzo niewygodna do życia. Pewien mój znajomy, który pojechał do Bukaresztu kilka lat temu, ocenił, że Bukareszt jest bardzo nieprzyjemny do zwiedzania, ale jest w nim wiele miejsc wygodnych, w rodzaju restauracji, barów i parków. Mamy różne oczekiwania i mamy różne obrazy tego, co jest wygodne. Wydaje się, że jeśli chodzi o miasta, to wygody, zresztą słowo wygody ma charakter XIX-wieczny i do tego wrócimy, dotyczyło przede wszystkim wyposażenia domów i mieszkań. No więc miasto powinno być wygodne, powinno swoim mieszkańcom zapewniać szybki, przyjazny transport, wypoczynek, media, które będą docierały do domów i nie będzie z nimi problemu, a już najlepiej, żeby wszędzie był w powietrzu internet. Ludzie oczekują wygody, oczekują tego, że tam, gdzie się znajdą, będzie im miło i przyjemnie. Można powiedzieć, że masowa turystyka drugiej połowy XX wieku wytworzyła nowy rodzaj oczekiwania na wygody. Oczekiwania na to, że tam, gdzie ja przyjadę, tam wszystko będzie na mnie czekało, będzie urządzone dla mnie, że mój hotel będzie pozbawiony prusaków, że ceny będą niskie, że będę mógł sobie chodzić w przyjemnej pogodzie bez śniegu i deszczu. Więc to oczekiwanie wygód wytwarza te gwiazdki w ocenach miast, nie tylko miast, w ocenach restauracji, hoteli, muzeów, w ocenach wszystkiego. Czy miejsce było wygodne, przyjazne, miłe? Oczekiwanie na wygody wytworzyło oczywiście całą infrastrukturę, która ma te potrzeby zaspokoić. Oczekiwanie to, jak sądzę, miało charakter elitarny. Historycznie tylko wąskie elity miejskie miały jakieś swoje wyobrażenie o wygodach. Statystyczna większość obywateli Warszawy jeszcze w XIX wieku raczej myślała o tym, jak przetrwać, niż o tym, żeby cieszyć się jakimiś wygodami. Jeszcze w latach 30. XX wieku około połowy mieszkań warszawskich złożone było tylko z jednej izby i nie miało wygód, czyli tego, Co uchodziło za komfort życia w XIX wieku, czyli toalety w mieszkaniu, bieżącej wody, która płynie do kuchni i innych tego typu instalacji. Wygody były w ogłoszeniach drobnych, gdy się je czyta, międzywojennych, bardzo ważnym elementem rozróżniania mieszkań. Mieszkania były z wygodami lub bez. Otóż znaczna większość robotniczej społeczności Warszawy na żadne wygody specjalne nie liczyła i na ogół cieszyła się tylko tym, że woda bieżąca płynie do zlewu mieszczącego się na korytarzu, na klatce schodowej, a gdy chciała skorzystać z toalety, szła na podwórko i tam znajdowały się ustępy z napisem często klucz u dozorcy. To były te właśnie wygody warszawskiej kamienicy XIX wieku, chociaż mieszkania frontowe i mieszkania lepsze, na pierwszym piętrze, zwłaszcza drugim, wyposażone były we wszelkie wygody. Tym się właśnie różniło mieszczaństwo od drobnomieszczaństwa i ludności robotniczej, że te wygody sobie potrafiło zorganizować w mieszkaniu. Do wygód zaliczano w jakimś stopniu też obsługę, czyli służbę, która w mieszkaniu żyła i uwalniała jego lokatorów od bardzo wielu zadań, które czekały codziennie na kobiety i mężczyzn z klas niższych. No więc życie w wygodzie należało sobie zbudować. Życie w wygodzie nie było dane, chyba że ktoś się wywodził z bardzo zamożnej rodziny. Życie w wygodzie było pewną aspiracją. Ta aspiracja przenika właściwie cały XX wiek. Mieszkańcy miasta obserwują siebie wzajemnie, żyją obok siebie, bo w kamienicach XIX-wiecznych przecież mieszkali w zasadzie obok siebie burżuje i robotnicy. Mieszkał dozorca, a na czwartakach tak zwanych, czyli ostatnich piętrach kamienic mieszkały często osoby samotne, które już tam praktycznie żadnych wygód nie miały, pod blaszanymi dachami, które nagrzewały potwornie te wyższe kondygnacje latem, a były bardzo zimne zimą. Tam mieszkali studenci, którzy też nie mogli liczyć na żadne specjalne wygody. Mamy opisy tego, jak Żeromski pomieszkuje w Warszawie lat 80. XIX wieku. No i jako żywo wygód to tam nie ma i po wodę musi biegać na podwórko z wiadrem, czego zresztą się bardzo wstydzi, ponieważ człowiek kulturalny niczego takiego nie nosi jak wiadro. Więc robi to wtedy, gdy żadni sąsiedzi nie wychodzą ze swoich mieszkań. Wygody były zatem także sposobem dystynkcji społecznej, podkreślania tego, że się jest tym, a nie kim innym i być może wygody nawet należało sugerować większe niż się je ma w istocie. Poruszanie się po mieście jest dzisiaj także jedną z głównych zalet albo wad każdej metropolii. I gdy czytamy opisy miast, no to czytamy, czy metro na przykład ma wiele czy mało linii, czy jest przyjemne, czy brudne, czy zatłoczone, czy niezatłoczone, czy nawierzchnie ulic są gładkie, czy chodniki są zamiecione i wysprzątane. Czy wreszcie, to w ciągu ostatnich mniej więcej 30 lat, czy wreszcie przestrzeń jest dostępna dla niepełnosprawnych. To nie są już wygody, to są udogodnienia lub też jest to oczywistość. Jest oczywiste, że do sklepu powinno się wjechać łatwo na wózku. Ale jak wiadomo, bardzo wiele sklepów warszawskich posiada wysoki stopień.
Udogodnienie sugeruje jak gdyby pewien przywilej czy pewną sytuację nadzwyczajną, która chyba nie powinna mieć miejsca. No więc te wszystkie cechy ulicy składają się na obraz miasta i także na jego ocenę, opis przez przybyszów i przez turystów i mieszkańców. Wygodne. Wygodne czy były ulice Warszawy historycznie? One oczywiście nie były. Ulice Warszawy były brukowane grubym kamieniem. Jeździło się po tych ulicach jeszcze w XIX wieku z potwornym hałasem i bardzo licznymi wybojami. W związku z tym wygoda właściwie przynależała do właściciela lub użytkownika pojazdu. To znaczy był on albo resorowany, albo nie i miał sprężyny w kanapach, albo nie miał. Jeżeli tych sprężyn nie miał, jeżeli miał twarde koła bez gum, a tu większość dorożek warszawskich w XIX wieku takie właśnie miała, no to był bardzo niewygodny. Ludzie się w nim trzęśli i czekali tylko, aż podróż się wreszcie skończy. Natomiast odróżniano ludzi zamożnych, arystokratów, zwłaszcza w ich powozach ze wspaniałymi piórami amortyzatorów. Odróżniano ich od tych wszystkich innych, którzy nie mogli na to liczyć. No i wreszcie od pieszych. Otóż chodzenie po ulicach pieszo do lat mniej więcej 20. XIX wieku było zarezerwowane dla ludności ubogiej, służebnej, dla tych, którzy nie mogli sobie pozwolić na to, żeby być niesionymi lub wiezionymi. W XVIII wieku ludzie zamożniejsi bywali noszeni na plecach przez swoich sługów, wtedy gdy mieli przebyć jakiś krótki dystans na ulicy. Ten widok byłby szokujący już kilkadziesiąt lat później. Lub też byli noszeni w lektykach, które były historycznie pierwszym warszawskim transportem publicznym uruchomionym w latach 70. XVIII wieku. Niesiony w lektyce oznaczało uwolniony od konieczności chodzenia, no i od błota, kamieni, wybojów ulicy, no i niesiony we względnym komforcie. Tutaj co prawda pojawiły się problemy, ponieważ ci tragarze, którzy nosili lektyki, uchodzili za nadużywających alkoholu, no możemy sobie wyobrazić, jakie to mogło mieć skutki dla niesionego. W każdym razie wprowadzenie dorożek, transportu publicznego, potem tramwajów, autobusów i tak dalej, no narzuca pytanie, czy te środki transportu są wygodne. Tego pytania wcześniej sobie w ten sposób nie stawiano i nagle wygoda mieszkańców staje się niejako zadaniem, celem, przedmiotem oceny samego miasta, jego władz, jego administracji, jego ratusza. Czy dorożki są wygodne, czy wagony są czyste, czy można w nich wygodnie usiąść, czy jeżdżą często. Otóż komunikacja publiczna Warszawy uchodziła przez chyba większość swojej historii za niezwykle niewygodną. Z czym ją porównywano? No oczywiście z transportem Wiednia, Paryża, Budapesztu. Budowano pierwsze na kontynencie metro w 1896 roku. Wszystkie te wygody miejskie pokazywały splendor cywilizacji, potęgę stolicy, zamożność państwa, kulturę obywateli, no to wszystko, co właśnie stanowiło przedmiot oceny. Warszawskie tramwaje konne, a potem tramwaje elektryczne nie uchodziły nigdy za wygodne. Otóż uchodziły za zatłoczone, przeciążone, i brudne. Opisów tego typu sytuacji znajdziemy bez liku w prasie warszawskiej i XIX i XX wieku. Tak zwane winogrona, które się zwieszają u drzwi tramwajów i autobusów po II wojnie światowej, no nie były wcale zjawiskiem zupełnie nowym, ponieważ w opisach Warszawy międzywojennej też możemy natrafić na wizerunki ludzi wiszących na tramwajach, czepiających się poręczy. I niemiecki pisarz Döblin w połowie lat 20. taki właśnie opis warszawskich tramwajów zostawił. No więc to wszystko było niewygodne. Dążenie do wygody w połowie XX wieku zaczęło się już bardzo wyraźnie wiązać z oczekiwaniem na budowę metra. Otóż metro miało rozwiązać te problemy zatykającego się transportu na powierzchni i uczynić ten transport wygodnym dla mieszkańców. W Związku Radzieckim zbudowano w okresie Wielkiej Pięciolatki metro w Moskwie w pierwszej połowie lat 30. i to metro uchodziło za najbardziej okazałe i najwspanialsze na świecie. Włożono tam ogromny wysiłek w dekorację wielkich stacji, które do dzisiaj uderzają tym, jak bardzo ociekają ozdobami. Wielkie żyrandole, rozmaite rzeźby, napisy i kamień, który pokrywa je właściwie w całości. No to wszystko nie są wygody. Natomiast już same ławy w tym metrze, w wagonach stały się przedmiotem pewnej krytyki, ponieważ pierwotnie były drewniane i władze partyjne nakazały wybicie ich skórą, ponieważ robotnik sowiecki powinien jeździć wygodnie do pracy. W Warszawie zapowiedź metra zaraz po wojnie była powtarzanym przez dekady taką mantrą, która stanowiła też przedmiot bezustannego niezadowolenia z miasta. Otóż obiecane metro głębokie typu moskiewskiego nie powstało, jak wiadomo, w latach 50. Później w czasach Gomułki temat został zarzucony i próbowano sytuację rozwiązać w jakimś stopniu prowadzeniem szybkobieżnych tramwajów na licencji czeskiej. Lata 70., czyli okres rządów Edwarda Gierka, to jest też wizja wielkiego skoku cywilizacyjnego. No i wtedy powraca się do kwestii budowy metra. Tu mamy metro warszawskie z tą pierwszą półlinią oddaną do użytku w 1995 roku między Kabatami a Politechniką. I tam kwestia dostępności tego metra okazała się bardzo dobrze wykonanym zadaniem. Otóż w odróżnieniu od bardzo wielu takich metropolitenów, jak to kiedyś mawiano, czyli kolei podziemnych w Europie, warszawskie metro na każdej stacji oferuje podjazdy, windy i inne tak zwane udogodnienia dla niepełnosprawnych, czy też dla osób z bagażami, z wózkami dziecięcymi, co każdy mieszkaniec Paryża potrafi doskonale docenić. Metro paryskie, posiadające kilkanaście linii i bardzo wygodne w sensie skomunikowania miasta, jest koszmarem wtedy, gdy poruszamy się tam na wózku. W zasadzie znaczna część stacji jest po prostu niedostępna i chodzi się po nieskończonych schodach, bardzo dusznymi, długimi, krętymi korytarzami.
To są niewygody, które cierpieć muszą mieszkańcy Paryża, aby cieszyć się niesłychanie gęstą, starą, zbudowaną w dużej mierze przed wojną siecią metra. Więc wygody miejskie bywają zarazem ogromnymi niewygodami, no i to jest też cechą samego miasta. Miasto skupia ludzi, gromadzi ich, przyciąga ich, staje się atrakcją dla ludzi, podczas gdy wtórnie zaczyna ich męczyć tłokiem, niewygodą, zmęczeniem, pośpiechem, tym wszystkim, co się kojarzy z wielką miejską atmosferą. Jest więc wygodne i zarazem bardzo niewygodne. Dąży stale do udogodnień i tworzy wciąż nowe bariery. To są chyba oczywiste etapy rozwoju każdego miasta. Natomiast apetyt na wygody, począwszy od wody w kranie, no niekoniecznie ciepłej wcale, byle była w XIX wieku, aż po dzisiejsze oczekiwania dostępności wszędzie internetu, pochylni, podjazdów, wind, które będą działały. No wszystko to są pewne aspiracje i to są powody do stałego niezadowolenia człowieka nowoczesnego. To już koniec dzisiejszego wykładu. Zapraszamy za tydzień. Jeżeli Państwo chcecie zobaczyć niemych świadków historii, to zobaczycie ich w Muzeum Warszawy.